Generator zadań. Wprowadzanie znaków specjalnych i szablonów. Tworząc własne zadanie, możesz z łatwością skorzystać z dostępnych znaków specjalnych. Aby to zrobić, na pasku narzędzi znajdź ikonę funkcji oraz ikonę symboli. Klikając w ikonę funkcji, otrzymasz dostęp do znaków specjalnych wprowadzonych do aplikacji. Wybierając ikonę symboli, możesz od razu dodać do paska wyboru znaki wchodzące w ich skład. Korzystanie ze znaków jest bardzo proste. Zobaczymy to na przykładzie polecenia z matematyki. Po wybraniu konkretnego znaku możemy dowolnie go uzupełnić za pomocą klawiatury. Co więcej, w miejsce edytowanego elementu możemy wprowadzić kolejny znak specjalny. Jak widzisz, dodając kolejne znaki, aplikacja automatycznie podpowiada Ci, które z nich możesz wybrać. W podobny sposób możesz tworzyć wzory z zakresu chemii czy fizyki. Przy tworzeniu zadań warto zwrócić uwagę na opcję Wstaw z szablonu. Dzięki niej otrzymasz dostęp do automatycznych szablonów zadań. Ułatwiają one zaprojektowanie zadania bez obaw o jego wymiar na stronie czy przesuwanie się niektórych elementów zadania. Widzisz, jakie to proste?